Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam najlepszy sposób na zarobek. Zarobiłem dzięki niemu 10 tysięcy dolarów w 10 minut. Rozlosuję wam w tym odcinku rangę MVP. Wystarczy zostawić lajka, subskrypcję oraz swój komentarz ze swoim nick i ranga zostanie nadana na wasze konto.
Nie słychać się.
No jak mnie nie słychać?
Halo?
Halo no.
Gdzie?
<clears throat> Dobra widzowie, sprawa wygląda tak. Kupujecie sobie taki kilo 633 i w 10 minut będziecie mogli zarobić ponad 10 tysięcy dolarów. Że na pewno to przeniosę się na tryb jednoosobowy i pokażę wam, jak to dokładnie ma wyglądać. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Hello, hello, ready or not?
No i sprawa po prostu wygląda tak. Idziecie sobie, znaczy nie musicie robić to w podziemiach, ale lepiej to jest zrobić według mnie w podziemiach. Idziecie sobie full, na przykład w podziemia. Nie, nie trzeba oczywiście full. Można to sobie zrobić na powierzchni też, ale ja sobie to zrobię w podziemiach. Kopiecie się tak na 10 kratek, czyli macie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I teraz w tą stronę jak najdalej możecie. Tak wszędzie tutaj. Na tym. I sobie niszczycie tutaj wszędzie tak ten obszar na dwie kratki wysokości. Teraz bierzecie klapy sobie kraftujecie. Bierzecie je dokładnie tak jak ja teraz. Tutaj kładziecie sobie. I tak co dwie kratki odstępu klapy. No tutaj nie trzeba już. Potem jak tutaj mamy, to trzeba dać blok. No, trzeba postawić tutaj też klapy. Potrzebujemy dwa wiadra wody. Robimy sobie tutaj wszędzie nieskończone źródełka w tych klapach. Wszędzie nieskończone źródełka w tych klapach robimy. I teraz tak, bierzemy sobie, teraz szukacie sobie lawy i kładziecie je tak tutaj, tak mniej więcej po środku i cyk. Kładziecie sobie tak cyk. Kładziecie sobie i cyk. Kładziecie sobie i cyk. No i zobaczcie, wszędzie wam tutaj się robi, kamień się tutaj wam robi. Dobra, widzowie, kiedy już macie ten kilof wydajny 6, to na serwerze macie, po prostu na każdym tutaj serwerze będziecie tak sobie to kopać. I na pykmc.pl z kopania kamienia dropi wam exp, więc będziecie sobie dostawać expa. Potem jedyne, co musicie jeszcze zrobić, to zrobić enchant. No i musicie sobie go tutaj tak ładnie położyć. Pyk, pyk. No i macie tutaj sobie piękny enchant na 30 level. I właśnie co teraz będziecie musieli robić? Kopać właśnie tutaj tego expa, to robić sobie takie diamentowe buciki i je enchantować na efekt Web Spider.
Znaczy głębiny wędrowiec, łączyć je z butami 4-3 i sobie sprzedawać takie jedne buty 4-3 głębiny wędrowiec za aż 1000 dolarów. Ja w ten sposób sobie szybko w 10 minut zarobiłem 10 tysięcy dolarków. Myślę, że to jest najlepszy sposób na zarobek dla początkujących. Także dla tych, co stracili na przykład sobie itemy, tak jak ja ostatnio. Tutaj macie teraz klipa.
O kurde, ale to chłopy dał ta Shadow War. Wyjdziesz? Padłeś? Jak padłeś?
Pokażę wam jeszcze kilka klipów z zabijania graczy.
Nie. No dobra, no śpiewam. Pszczółka moja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś w kwiatach, a tam Gucio, tulipanie, czeka sobie na śniadanie. Pszczółka moja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach.
Dawaj.
No kurna! Jest!
Dobra, czekaj, odejdź.
Skoczyłem ja.
Ja lecę. Dobra, ja też. Ej.
Bomba!
Ej, bomba. Kto? On?
On!
Dobra. Czekaj, padnę.
On ma nawyku.
No.
Siłkę, mam siłkę, daj mi, no, dopinasz.
Dawaj. Strzelam dźwignię. Nie mam dźwigni, ja pierdzielę, zapomniałem. Dobra, masz? Dead, nice.
No dobra, to nie wiem, to są bejterzy?
Nie, no niemożliwe.
Zabiłem, nice.
Zabiłeś?
No.
No to ja idę, kurwa, po tego.
Mówię ci, no weź tego remcia!
No właśnie idę po tych debili.
Padnie, no wyjdzie, wyjdzie.
Dobra.
Knokaj, knokaj.
Dobra.
Nice.
Weź zabij, bij tych Steve'ów. Podwójnego robimy?
Nie, nie, nie. W sumie tak, w sumie tak. Dawaj.
Dobra, idę.
Dawaj, dawaj.
Daj mi S2.
Dawaj, wyjdzie, wyjdzie.
No wyskakał, no kur...
Dawaj, dawaj, knokaj, knokaj. Zamurowałem, dawaj, dawaj.
S2, S2.
No, bij.
No kurwa.
Nie ma wody. Bij, bij, bij. Dawaj. Drugi set. Dawaj, dawaj, bij, bij, bij. Bij, bij, bij. Kurde, szczur.
Padł coś. Bij tych Steve'ów.
Bij tego remcia.
Steve'ów, zbieraj, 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 zbieraj.
Biję, biję,
Give you some more, make you overdose. Damn, look at that, they broke the mold. Give you some more, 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 more.